Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Pozdrawiam ze słonecznej Hiszpanii, Tarifa, południe. Kochani, dwa ogłoszenia na początek. Pierwsze to zostawcie ślad węglowy, łapki, komentarze i subskrypcje. Drugi to wbijajcie do nas na stronę www.rodzinawdrodze.pl. Mamy tam fajne rzeczy. Dużo ciekawych artykułów i też nasze książki i karty pracy. A teraz chciałbym się rozprawić z takim tematem, który bardzo często u nas pada, czyli koszty podróżowania. I że to trzeba mieć dużo pieniędzy, trzeba nieźle zarabiać i stać na to tylko niewielu. Więc po pierwsze chciałbym jasno powiedzieć, że to wszystko nieprawda. Ale chciałbym też zrobić jedno założenie. Sprawa dotyczy podróżowania takiego, jak my uprawiamy, czyli długoterminowego. Nie mówię tutaj o żadnych wycieczkach last minute, nie mówię tu o hotelach, nie mówię tutaj o wypadach na tydzień, bo te rzeczy są w zupełnie innej kategorii cenowej. Jeżeli jedziecie na tydzień i chcecie odreagować cały rok, to wiadomo, że szaleństwo. I wiadomo, że takie tygodnie to potrafią kosztować grube pieniądze. No i potem można sobie równie dobrze pomyśleć, że w takim razie, jeżeli tydzień nas kosztuje tak dużo pieniędzy, no to wyjazd miesięczny to będzie razy 4, w związku z tym to dużo kosztuje. No, prawdopodobnie tak. Jeżeli byście chcieli wyjechać na miesiąc i tak intensywnie szaleć jak w ciągu tygodnia. Ale my wyjeżdżamy na wiele miesięcy, w związku z tym to jest zupełnie innego rodzaju wyjazd. I dla nas ten wyjazd nie jest droższy, a jest niejednokrotnie tańszy. Dlaczego? No, po pierwsze, nie mamy kosztów takich stałych, które są w domu, jak jesteśmy. Nie mamy kosztów związanych z ogrzewaniem. Tak samo wyłączamy te koszty w domu. Wyłączamy wszelkie media, które są niepotrzebne w tym okresie zimowym. Tutaj nie płacimy czynszów, nie płacimy za prąd, zapłacimy niewielkie pieniądze za wodę raz na jakiś czas i to też nie za każdym razem. W związku z tym te wszystkie koszty stałe nam strasznie spadają. Pozostają tylko takie koszty jak jedzenie. No jeżeli zostaje Wam jedzenie, a reszta jest okrojona, no to taki wyjazd po prostu zaczyna być dużo tańszy niż nawet życie w Warszawie. Dodatkowo my nie kupujemy ciuchów zimowych, żadnych takich rzeczy, w związku z tym po prostu te koszty też spadają.
Zostają nam koszty różnych atrakcji, no i duży koszt dojechania na miejsce. Jeżeli już dojedziemy sobie na to miejsce, no to wtedy ten koszt już tutaj miesięcznie jest dużo niższy. No same dojechanie też nie jest aż tak drogie, jakby się mogło wydawać, ale to już podsumuję w innym filmie, ile kosztowało nas tutaj dojechanie. W tym filmie nie chcę rozmawiać o konkretnych jakichś kwotach. Raczej chciałbym powiedzieć, że jeżeli stać cię na mieszkanie w Polsce, to stać cię też na podróżowanie i też stać cię na to, żeby żyć w drodze. Bo ja tu mówię oczywiście o życiu w drodze, czyli życiu w kamperze. Bo jeżeli przyjedziesz tutaj i będziesz wynajmował hotele drogie, no to wiadomo, że to będzie zupełnie co innego. Ale jeżeli chcesz żyć w kamperze, ewentualnie w jakiejś łodzi, czy też ewentualnie nawet wynajmując mieszkania, bo to też żeśmy trenowali, to to życie będzie albo takie same jak w Polsce, albo tańsze. Tak, nie sądzę, żeby było droższe, a jeżeli nawet, no to nie sądzę, żeby to było więcej niż 10%, także niezauważalnie. Patrzę na to z przestrzeni wielu, wielu miesięcy i wielu lat i patrzę, mam te wykresy na koncie i no, statystyka nie kłamie, więc koszty są takie same. Zazwyczaj albo niższe. Co cię będzie ograniczało? Jeżeli koszty nie są ograniczeniem, no to coś musi ograniczać, skoro nie każdy się na to decyduje. Koszty będą tylko wymówką, bo będziesz mówił, że o, no to takie koszty, ale skoro ja ci mówię, że to nie są koszty, nie są tutaj problemem, no to będzie kolejna jakaś wymówka. Kolejną wymówką może być na przykład rodzina. Będziesz mówił, o, dzieci nie mogą wyjść ze szkoły i tak dalej. Praca, mam swoją ulubioną pracę, dla niej poświęcę życie. Kontekst kulturowy, rodzina i tak dalej, i tak dalej. No cała masa rzeczy, która nie będzie ci pozwalała na to, żeby się wyrwać. A tak naprawdę no to gdzieś tam jest jakiś lęk, obawa i tak dalej, ale to też na inny temat. W każdym bądź razie dzisiaj chciałem się rozprawić na szybko z mitem dotyczącym właśnie kosztów podróżowania i tego, że wiele, wiele osób zawsze gdzieś tam się napisze albo skomentuje, albo w jakiejś innej rozmowie pojawi się ten temat i po prostu mówi, że to trzeba mieć dużo pieniędzy. No, po prostu w tej chwili mówię wam wszystkim, że nie. Koszty są takie same, więc nie ma żadnych przeszkód, żebyście ruszyli też w drogę. Dajcie znać, co o tym myślicie. Zostawcie subskrypcję, komentarz, dzwoneczek i do zobaczenia kiedyś gdzieś. Pozdrawiam Was ciepło z tej Hiszpanii.